Brama obozu Auschwitz oraz stylistyka miejskiej kampanii promocyjnej. Tak wyglądają plakaty anarchistów, które pojawiły się w Poznaniu.
W ten sposób Federacja Anarchistyczna protestuje przeciwko planom budowy osiedla kontenerów socjalnych. Teraz przeciwko takiej kampanii protestuje, ale Urząd Miasta i Gmina Żydowska. Jan Józefowski.
To plakat, który zbulwersował dziś urzędników i poznańską gminę żydowską. Anarchiści wykorzystali fotografię bramy obozu Auschwitz oraz stylistykę miejskich kampanii promocyjnych. Zaprotestowali w ten sposób przeciwko planom budowy osiedla kontenerów socjalnych.
Skandaliczne jest wysyłanie tych ludzi w takie miejsca. Wysyłanie do baraków czy do kontenerów, które nie spełniają funkcji mieszkalnych.
Urzędnicy nie chcą komentować anarchistycznych haseł. Przypominają jednak, że znaki promocyjne miasta, które pojawiły się na plakacie, chroni prawo.
Wykorzystywanie znaków przez kogokolwiek bez uzyskania licencji ze strony miasta Poznania jest niezgodne z prawem. Te znaki są chronione na terenie całej Unii Europejskiej.
Urzędnicy nie wykluczają procesu. Sprawą dziś zajęli się miejscy prawnicy. Federacja Anarchistyczna twierdzi, że miejskie wzory mogła wykorzystać.
Pewnego rodzaju symbolika miasta należy do wszystkich jej mieszkańców.
Z akcją anarchistów w pełni utożsamia się profesor Roman Kubicki, wybitny filozof i estetyk.
Ja się z tą postawą anarchistów identyfikuję.
Zdaniem profesora osiedle kontenerów socjalnych to tylko jeden z niebezpiecznych przykładów totalitarnego myślenia.
Niedawno dowiedzieliśmy się, że ludzie pewnej narodowości nie mogą wchodzić do restauracji, tylko dlatego, że należą do pewnej narodowości. Kiedy było jakieś wydarzenie sportowe, ludzie zostali opluci dlatego, że byli inaczej ubrani. To są przejawy czegoś niedobrego.
Przeciwko wykorzystaniu motywu bramy obozu Auschwitz stanowczo zaprotestowała poznańska gmina żydowska.
Bo ja myślę, że to młody człowiek zrobił, który wyobraźni nie ma, co znaczyło Auschwitz i po prostu tego bym w życiu w ten sposób nie kontaktowała ze sprawą zniszczeń, dewastacji, które dotykają gminę żydowską.
Anarchiści przyznają, że ten silny symbol wykorzystali, by przebić się do świadomości poznaniaków.
W dobie panowania w mediach politycznych i artystycznych celebrytów pewne treści muszą i pewne tezy muszą zostać wyrażone dobitnie.
Zdaniem filozofa brama Auschwitz może być symbolem ponadczasowym.
To, co wydarzyło się w Auschwitz, właśnie jest przejawem czegoś bardziej ogólnego, mianowicie swoistej troski o czystość. Ta troska o czystość zawsze prowadzi do, elimino- do eliminowania pewnych ludzi, do różnicowania ludzi na, na prawdziwych i mniej prawdziwych.
Anarchiści zapowiadają, że powstaną kolejne plakaty z wykorzystaniem miejskiej stylistyki. Symbole istnieją po to, by budzić emocje. By wzbudzić refleksję, warto dyskutować na argumenty. Jan Józefowski, Puls Dnia.